Są dwie tezy, które postawiłeś w tej książce, szalenie interesujące w mojej ocenie. Pierwsza jest taka, że napisałeś tam, że Polacy nie chcą silnego rządu, to znaczy, żebyśmy przez silny rząd nie rozumieli dużego rządu, bo wręcz odwrotnie, bo chcą dużego rządu, który nie jest silny.
Tak. Tak.
Tak, żeby był bezsilny, to jest pierwsza teza. Chciałbym, żebyś się do tego odniósł. I druga jest taka, w której jakby przeprowadzasz wywód w kierunku takim, że gospodarka nie jest istotnym elementem jakby uczestnictwa i wyborów politycznych Polaków. Tak? Czyli pokazuje, że podczas rządu SLD gospodarka rozwijała się i tak, i tak, a rząd przegrał. Tak? Podczas rządu PiS-u był największy wzrost gospodarczy od lat 10, PiS przegrał. Tak? I mógłby się odnieść do tych dwóch kwestii i rozwinąć przede wszystkim tą sprawę związaną z niechęcią Polaków do silnego rządu.
No to jest częścią naszej tradycji politycznej wolnościowej, tak? Która jest tradycją wolnościową, ale która jednocześnie anarchizuje, tak? W związku z tym to chyba nie jest za bardzo kontrowersyjna teza, sądzę, że tak naprawdę, że też można by było się spotkać z tym, że
Może wejdę Ci w słowo, ona jest rozwinięta przez siebie dalej, bo ona jakby pokazuje na przykładzie konfliktu z Euroeco, PZU, czy konfliktu z Włochami, staje po stronie ewidentnie polskich.
tak, że Polacy, że duża część opinii, że duża nie po stronie swojego rządu, tak? To mnie zastanowiło, to mnie czasami zastanawiało, nie powiem bolało, ale zastanawiało, że w sytuacji, w której albo, ja jeszcze raz mówię, nie rozczulałem się na całą, być może nie artykułowaliśmy w sposób przekonywający swoich racji, tak? Że w momencie, kiedy państwo polskie zderza się z innym podmiotem, tak? I wypowiada swoje cele par excellence polityczne, to znaczy tam artykułuje swoje cele i ich dochodzi w warunkach mniej lub bardziej nakręconego konfliktu. Tak? Jednak konfliktu. Konfliktu o różnym natężeniu, którym oczywiście musi profesjonalnie zarządzać, tak? Zarządzać czym? Zarządzać właśnie konfliktem, sytuacją konfliktową. Na zimno, ale także się nie nakręcać, tak? W takiej sytuacji duża część opinii publicznej staje po stronie tej drugiej strony.
No skąd to wynika? Zastanawiam się. No, i tam szukam różnych przyczyn, wytłumaczeń. No przede wszystkim być może dlatego, że Polacy dotychczas dostawali politykę kiepskiej jakości, tak? Substandardową. I wobec tego byli przyzwyczajeni do tego, że niech już to za nas ktoś inny załatwi, tak? Że jeżeli państwo polskie dąży do określonych celów, to na pewno wypływa z jakichś bzdurnych założeń, niedouczenia albo, nie wiem, interesów PSL-owskich albo czegoś takiego, tak? Że chcemy jakiś rzepak promować albo coś takiego. To może niech to, nie wiem, obiektywna, doświadczona, bezstronna administracja brukselska załatwi. Może z takiego powodu, tak? Ale właśnie z tego powodu także, że nie inwestowaliśmy w instytucje, bo zwalczaliśmy instytucje przez dwa wieki. Instytucje, czy próbowaliśmy obejść, przeskoczyć albo wysadzić w powietrze instytucje nam wrogich państw czy politycznych, tak? I z nielicznymi interwałami, no, które już w sumie trwają dwie dekady, nie inwestowaliśmy w swoje. Ta nasza tradycja jest właśnie taka, jak mówię, wolnościowa, anarchizująca. I ona jest...
Czy Polska Mesjaszem narodu wysadzimy instytucje europejskie w powietrze? No nie jest to głupie.
Nie chciałbym tak tego aż ku temu, żeby to zdążało, ale i jakie było drugie?
Dotyczące gospodarki i wpływu.
Tak. No to jeżeli widzimy, jak były zachowania wyborcze Polaków w ostatnich dwóch dekadach, to raczej ta teza jest do obrony, że nie głosują portfelem, że raczej głosują ze względu na odczuwane, obiektywne bądź nie, zużycie, degrengoladę, upadek partii rządzącej, niż ze względu na stan gospodarki. Tak? I to jest właśnie rok, może nie, to nie są tak przekonujące dane roku 93, ale w momencie, kiedy nastąpił odbicie gospodarcze po bardzo głębokiej recesji 90-91 roku, to wówczas partie polityczne Tworzące ten rząd Hanny Suchockiej przegrywają wybory. Tak? Następna SLD, to też można zawsze znaleźć kontrargumenty, kontrprzykłady. Tak? Następna SLD, która rządzi i ma całkiem niezłą sytuację w roku 97 gospodarczą, także przegrywa wybory z AWS-em i z Unią Wolności. Tak? Na ile wówczas powódź i reakcja państwa, konieczność ubezpieczania się lub nie była tym powodem, to jest inna sytuacja. Generalnie było odczucie ludzi, że się zużyli, tak? Że te dealowanie z PSL-em powoduje, że oni utracili mandat. Ale i także to nastąpiło w 2007 roku. W warunkach bardzo przyzwoitej sytuacji gospodarczej. Zawsze oczywiście można powiedzieć, czyja ona jest zasługą, bo częściowo tylko roztropnego, rozsądnego rządu i doskonałych ministrów, ale no, przedsiębiorców i pracowników przede wszystkim. Tak?